Ja czuję takie zobowiązanie wobec swoich nauczycieli, a nauczycielem jednym na kursie był Zbigniew Rubinowski i nie wiem, czy ktoś z Państwa zaobserwował, że ta pozycja wydana przez Pawła Króla jest zadedykowana właśnie Zbyszkowi Rubinowskiemu. Jeżeli chodzi o tą postać, to właśnie pierwsza taka większa inwentaryzacja zrobiona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku właśnie dokonana została przez Zbigniewa Rubinowskiego. Tutaj też muszę powiedzieć, że cztery lata temu z autorem Pawłem Królem robiliśmy taką wycieczkę dla szkoły w Kostomłotach pod hasłem Warto chronić. I tu muszę powiedzieć, że młodzież była bardzo zaskoczona, gdy powiedzieliśmy kilka słów na temat Zbigniewa Rubinowskiego. Nie wiem, czy dla was, dla Państwa postać ta jest znana, ale jeżeli chodzi o jego do, do, dokonania naukowe, są olbrzymie, ale dla młodzieży zaskoczeniem było to, że Zbyszek Rubinowski był wytrawnym alpinistą. W latach siedemdziesiątych czołówka europejska. Tutaj mogę, mo-, mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o Polskę, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku do niego należał rekord wysokości, jeżeli chodzi o wspinaczy alpinistów polskich. I to dla młodzieży było wielkim, wielkim zaskoczeniem, a dodatkiem do tego była jego działalność na terenie właśnie gminy Miedzianogórskiej. Jeżeli chodzi o ochronę, to właśnie Zbyszek Rubinowski już lat czterdzieści pięć lat temu zwrócił uwagę na to, że warto chronić w szczególności pola górnicze. Zwróćmy uwagę na to, nawet, nawet na herb Miedzianej Góry mamy tutaj górnika. A jeżeli dla mnie i dla Zbyszka Rubinowskim sercem Miedzianej Góry były szyby górnicze. Szyb Stanisław, o którym był wspomniana y, kilka zdań, i szyb austriacki, który można by było zrekonstruować. Praktycznie mamy dokumentację fotogra-, fotograficzną i można by było zrobić. Jedynym wielkim problemem jest y, własność terenu. Y, wiemy, jak to wygląda, bo już tutaj z, z kolegą Dominikiem parę lat temu próbowaliśmy, ale ja mówię, czasami trzeba poczekać pięć, dziesięć lat i coś wokół tego zrobić. Tutaj przykładem może być gmina Piekoszów, gdzie no tutaj też z Michałem, z Rysiem robiliśmy pięć lat temu taką akcję Ratujemy Moczydło, gdzie wyciągnęliśmy no, około tony śmieci z szybów, z różnych rzeczy. W to zaangażowało się ponad pięćdziesiąt osób. Niektórzy przyszli trochę pomóc, trochę więcej pomóc, a tutaj y, Warto powiedzieć, że rok temu nastąpiło otwarcie na Moczydle, na Moczydle bardzo ładnej, przyjemnej pracy, te, te, trasy takiej turystycznej z zagospodarowaniem, z amfiteatrem i wójt, który jak byłem u niego i zgłosiłem, że trzeba wy, wywieźć śmieci z lasu i to było ponad tonę i jeszcze dowieźć, to zapytał się, a kto za, za to zapłaci? <laughs> To teraz no, pan Piątek jest zadowolony i chwali się, że mamy takie przepiękne tereny. I tutaj też szansa dla Miedzianej Góry, że warto y, czasami poczekać na, na okazję i y, jeżeli chodzi, powiem tak, pytałem prywatnie, jak można ten pro- problem rozwiązać, jeżeli to jest teren właśnie y, prywatny. Można czasami nastąpić y, zamiana terenów, wykorzystanie, rozmowa z gospodarzami i wtedy można to y, uzyskać, a y, żeby to nie zostało zasypane. W szczególności chodzi o te najważniejsze pola górnicze w okolicach szybu Stanisław. Nie da się zachować wszystkich szybów, ale te najważniejsze historyczne i przede wszystkim świadomość dla wśród młodzieży, żeby młodzież wiedziała, że właśnie to są korzenie i mogła się pochwalić w, przed mieszkańcami. Jedziemy gdzieś i aha, w, Kiel- w Warszawie jest ulica, ulica Miedzianogórska. Jesteśmy w Krakowie, na Wawelu, dach pokryty z naszej miedzi i trzeba młodzieży, żeby młodzież miała świadomość własnej wartości i pokazania. Druga też istotna sprawa, jeżeli popatrzymy sobie na zagospodarowanie tych terenów pogórniczych, czasami geologicznych. Można to wykorzystać, jak mamy Ślichowice i inne, inne rezerwaty, które są wyeksponowane i tam można zrobić piękne y, trasy do biegana, do biegania, do y, odpoczynku. Zwróćmy uwagę, że ludzie chcą czasami wyjść z domu, przyjadą w goście, no trzeba coś pokazać, gdzie wy mieszkacie, co macie tutaj do pokazania. No są przepiękne obiekty, ale wokół których trzeba chodzić yy, i też promować. Ja taką, taką mam prośbę do wszystkich, żeby jednak cały czas chwalić się swoim terenem, podkreślać, a ten przewodnik, który tutaj już wysłuchałem i mam z niecierpliwością czekam na przeczytanie, myślę, że będzie pozycją wyjątkową i będzie promował gminę Miedzianą, Miedzianą Górę. Ja bardzo dziękuję i